Siemano, siemano, TV Mexicano, witam was serdecznie we wtorek w Toruniu. Zimny, zimny, ale jakże rześki. Dobre są spacery o poranku w tak rześką pogodę. Ale <clears throat> co ja mogę powiedzieć? Drzwi mi zamurowali do hacjendy, niestety. Moja stara, gruba ryszpla zamurowała mi drzwi przez te włosy i teraz nie mogę się kurwa dostać nigdzie. A tym bardziej do domu muszę spać w tym o małym okienku tutaj na dole. Tam wchodzę, o tam o. Nie wiem, czy widać. A co poza tym, słuchajcie, no kolejny dzień z tymi włosami, tak jak mówiłem, challenge jest challenge, nie poddaję się i koniec i kropka, tak jak wam mówiłem. Słowo jest słowem, nie wszystko, ale 99-98% celów spełniam, także nie, żeby mi tu nikt nie zarzucał. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim uważajcie dzisiaj w Suwałkach szklanka. Może za 2 godziny już nie będzie, ale teraz jest i można się... Szklanka, czyli tak zwany lekki lodzik na chodnikach, więc można się bardzo łatwo wypierdolić, jak to się mówi, i coś sobie połamać, czego nikomu nie życzę, nawet hejtom. No chyba że dla Boboli, tego bestii, nie, ale nie, żartuję, bo bestia. <clears throat> Zluzuj majty. Tak bym powiedział. No cóż, obejrzałem poranny film Majora i troszkę się odniosę, no bo <clears throat> tak właściwie nie ma o czym mówić. Oprócz tych włosów i gotowania to nie ma o czym mówić. Oczywiście pewnie będzie dzisiaj jakieś gotowanie, prawdopodobnie. Albo jak się uda, to może jeszcze coś napiszę. Szykuję też fajny, fajny materiał z moim bratem, o ile się uda. Zobaczycie, będzie ciekawie, będzie wesoło. Krzysiek będzie w szoku. I o to chyba chodzi. Ale odniosę się do tego materiału, słuchajcie, majorowskiego porannego. Kurde, i oglądam, oglądam i oczom swoim nie wierzę. Słuchajcie, czyżby jaki lekki dis na Srawka, <clears throat> w sensie tym, że otworzy sobie, jak to Krzysiek Major nazwał, <clears throat> muzeum albo jak to kurczę on powiedział? Zakład z pamiątkami majorowskimi, bo tam chodziło o kamerę i major stwierdził, że już kolejna kamera, więc będzie mógł se Sradek <laughs> otworzyć sklepik z jego rzeczami, czy coś takiego, coś w tym stylu. I taki lekki disik, kurde, padł na Srawka. W sensie nie było to obrażające, ale dosyć takie uszczypliwe, że <clears throat> Sradek kolekcjonuje wszystkie rzeczy, które dotyczą Majora i sobie z tym coś robi. Nie wiadomo co. Ja nie wnikam w co on z tym robi i tak dalej.
W każdym razie, tak całkiem, całkiem fajny, lekki dysik, nie obrażający, ale dopiekający delikatnie. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? No to teraz muszę się zwrócić do Majora. Major, jest zgoda, okej. Major, kurde, przestań gadać na telefonie, jak <laughs> nagrywasz. Ty myślisz, że to nic nie słychać. Major, jak będziesz oglądał, wierz mi, że wszystko słychać. Słychać twoje rozmowy ze Sradkiem na filmiku, jak rozmawiasz przez telefon. Słychać rozmowy z Pato, przez to Pato teraz się tak władował. Ja oczywiście pozdrawiam Pato, sorry stary, ale nie obrażam cię tutaj, tylko uważaj i moja dobra rada dla ciebie, nie gadaj z Majorem przez telefon, jak on nagrywa, bo wszyściutko słychać, słowo w słowo. Pewnie już wiesz o tym, bo pewnie już czytałeś Wykopad albo inne rzeczy, albo gdzieś jakieś komentarze pod filmikiem, więc pewnie wiesz. Radzę ci, jak już rozmawiasz z nim, pytaj się, czy teraz nagrywa, czy nie, bo żeś się tak wpakował, że cholera jasna. A, to chodziło o kolekcjonowanie rzeczy Majora, co do Strawka. O, już wiem, bo tu napisałem. A, i tutaj jeszcze ostatnia rzecz, co do Majora się odniosę. Major mówi, że będzie chodził na kółko różańcowe. Major, nie chodź na kółko różańcowe. Niedługo ty sam będziesz mógł założyć kółko różańcowe, bo jeżeli tak dalej pójdzie, to tych różańców będziesz miał tyle, że swobodnie założysz kółko różańcowe. Mało tego, zrobisz wypożyczalnię różańców. I zobacz, jaki interes będzie kwit. Wypożyczalnię różańców, patrzcie, nie wierzycie w to. Ja tego nie nagrywałem, patrzcie. Czaicie? Bez kitu, naprawdę. No szok, szok. Więc słuchajcie, Major, naprawdę możesz tego robić biznes jeszcze przy okazji, ponieważ oprócz tego, że założysz kółko różańcowe, to jeszcze będziesz mógł wypożyczać różańce. Pomyśl nad tym. Oczywiście pozdrawiam ciebie też serdecznie. Mam nadzieję, że kacyk niemocny nie trzyma, także luzik. To myślę, że tyle z tego, bo nic więcej ciekawego się tam nie wydarzyło, oprócz tego, że Krzysiek chyba jest trochę zdenerwowany i zirytowany tą sytuacją, że Major gdzieś wychodzi do jakiejś sobie gdzieś tam, być może do jakiejś kobiety albo gdzieś, a Krzysiek jest strasznie chyba zazdrosny i to widać jak on strasznie, kurde, tam na tym filmiku majorowskim tam strasznie tam rzuca słowami różnymi ze złości, że jak to major był, a Krzyśka nie wzięli, najprawdopodobniej. No i że po Krzyśku jadą, a po majorze nie. No i na koniec pozdrowię kilka osób. Oczywiście Olcie KRK, pozdrawiam cię serdecznie. Ty zawsze jako jedyna, zawsze chyba jako jedyna jesteś zawsze na wszystkich live'ach. Nie wiem, czy od deski do deski, ale zawsze jesteś, zawsze wrzucasz do nas. Za to ci bardzo dziękuję. I zawsze masz u mnie pozdrowienia. Paulinę Kluskę. Ponoć cię nie pozdrawiałem, więc być może była Paulina K., więc Paulina Kluska, pozdrawiam cię. Czemu Kluska? Nie wiem, nie wnikam. Czy to chodzi o gabaryty, czy o coś innego, trudno powiedzieć, nie wiem.
Telefon mi spadł na ziemię, trudno. Mariusza Kabanosa, Mariusz Kabanos. Kurde, co to z jedzeniem? Kluska, kabanos, zaraz obiad będzie. <laughs> Mariusza Kabanosa pozdrawiam serdecznie. Żółwik dla ciebie, Mariusz Kabanos. Kabanos. No, trudno. Różnie to bywa w życiu, słuchajcie. Mariusza z Szepietowa, pozdrawiam Mariusza i Szepietowo. Szepietowo blisko jest Białegostoku i miałem okazję, nawet mam chyba kumpla z Szepietowa, który w Szepietowie mieszkał lub mieszka i pracował razem ze mną w zakładach, w drukarni, w AR Produkt. Pozdrawiam też również go. Czeczena, no jakże Czeczen bym mógł cię nie pozdrowić, jak dzięki tobie mam takie piękne włosy, których teraz, o, całe szczęście do jutra się tylko będę bujał, a potem pomyślę, co z nimi zrobić. Także Czeczen, żółwik wielki, oczywiście dla ciebie. Pamiętaj, pytaj się, czy można się ze mną spotkać. Oczywiście, że się można ze mną spotkać. Ja z chęcią cię poznam, nie wiem, kim jesteś, nie wiem, jak wyglądasz nawet. Z chęcią bym się z tobą poznał, porozmawiał i bym się dowiedział w końcu, kim ty jesteś. No i na koniec jeszcze myślę, że Wojciecha z Kaszub. Oj, powstanie nam danie z Kaszub. Danie z Kaszub. Kluski z kabanosem. Danie z Kaszub. Przygotowane przez Paulinę Kluskę i Mariusza Kabanosa wraz z współpracy z Wojciechem z Kaszub. Proszę bardzo, można, można. No i Mateusz L. z Warszawy i to tyle wam <laughs> dzisiaj z rana proponuję Meksyk. Poranny gniot musi być, jak zawsze. Trochę się do czegoś trzeba odnieść. A ja będę chyba odmurowywał swoje drzwi. Także trzymajcie się, Meksykano jest jeden. Nie marznijcie, ubierajcie się ciepło, a ja ruszam w drogę, więc może mam nadzieję, że nie spotkam żadnego wiza. <laughs> O kurwa, z tą fryzurą nie bardzo. Trzymajcie się, Meksykano jest jeden, siemka. Marzniemy, marzniemy, ale cóż, idzie do zimy, nie do lata. A właściwie idzie do lata już, no, bo zaraz będzie zima. Narka.